<laughs> Hej wszystkim, tu Marinette i właśnie witam Was w kolejnym odcinku. A mam nadzieję, że teraz nam się uda. Przepraszam, miałam wcześniej problemy z padem, ale pewnie to wytnę, <laughs> więc tego nawet nie wiedzieliście. A jak ładnie liście tutaj spadają. Więc dzisiaj będziemy wybierać się do Mistrza Fu i też właśnie dostaliśmy tę nagrodę. Chciałam zobaczyć menu. Menu, sorki, bo ja nie wiem, <laughs> po angielsku jest inaczej, po francusku jest inaczej. Anyways. E, tutaj mamy właśnie różne takie punkt, punkt, point, punkty. <laughs> Moje właśnie umiejętności. No na razie jeszcze do podrośnięcia, poprawienia. Tutaj mamy takie rzeczy. E, na razie właśnie mam tylko takie ochronę. Tutaj właśnie mamy misję, żeby pójść do Mistrza Fu. I nasza mapa. Jak na razie widać tutaj e, dom Mistrza Fu i mój dom. Okej. Dobra, możemy sobie wyjść stąd. Wyjść. <laughs> Okej. Czy tutaj jest ten dom, czy to nie jest dom? Okej, to nie jest dom. Dobra, idziemy dalej.
What a lovely day.
Jest bardzo piękny dzień i <laughs> ja nie mogę tak skakać jak Biedronka. No, ale się nie ma co dziwić. Okej, ja mogę tylko chodzić i biegać. Dobra. Mm. Cześć, mistrzu Fu. Marinette, widziałem, jak walczyłaś z kot, czarnym kotem przeciwko panu Gołębiowi. Czy wszystko w porządku? Z nim? Tak, on jest z powrotem i karmi swoje gołębie, nie ma się czym przejmować. Ja jestem bardziej zmartwiona takimi dziwnymi światełkami, kulami świetlnymi, które widziałam po drodze. Gdzie zobaczyłaś te kule świetlne, Marinette? Czy pan Gołąb był też za nimi, czy też on właśnie chciał je zabrać? Nie wydaje mi się. Chyba był bardziej zainteresowany mm, moim miraculum, jak zawsze. Czy widziałeś kiedyś taką kulę świetlną? Nie widziałem, ale wiem, co to jest. Takie kule świetlne są powiązane z tajemniczym miraculum poprawiającym twoje umiejętności. Poprawia ono umiejętności posiadacza miraculum, kiedy zbliża się duże niebezpieczeństwo. A, duże niebezpieczeństwo? Co, co masz na myśli przez to? A, więc obecność takich kul świetlnych dobrze nie wróży. To znaczy, to znaczy, że zło czai się za rogiem. Coś nadchodzi, musisz być uważna, Marinette. A przede wszystkim musisz pójść i zabrać wszystkie kule świetlne, kiedy jeszcze jest czas. Jeśli zbierzesz wystarczająco, przyjdź do mnie z powrotem. Poprawię wtedy twoje umiejętności tak, aby Biedronka i Czarny Kot mogli utrzymywać Paryż w bezpieczeństwie.
O, więc jak nam mistrz Fu powiedział, możemy mm, poprawiać nasze umiejętności, jak zbierzemy kule świetlne. Tutaj mamy naszych bohaterów, a tutaj mamy nasze moce. Ok. Więc jak poczułam wcześniej, mm, mam zdrowie na takim poziomie i te wszystkie inne umiejętności. I tutaj mamy tak jakby ceny różnych rzeczy. Okej, poprawiliśmy zdrowie czarnego kota, więc teraz będzie mógł trochę dłużej wytrzymać. I możemy kupować różne rzeczy. A tutaj mamy bronię. O, nie mamy jeszcze wystarczająco, żeby poprawić broń. Na to byśmy mieli. Poczekajcie. Eee, czy ja mogę coś poprawić sobie? Nie wiem, czy na razie poprawiać, czy nie. Hmm. Może poprawię trochę zdrowie? Czy poprawić może szkody? Szkoda mi trochę. <laughs> Sekundka. Tu mi więcej potrzeba, a to? Co robi? A, mogę kogoś jakby związać? Nie wiem. Na razie tak nie mam na to pieniędzy. Dobra. Możemy też kupować kwami. Okej. Aha, tylko trzeba mieć piętnaście takich... Um... Dobra, trzeba mieć piętnaście ciasteczek. Okej, to wrócimy sobie na razie i pozbieramy więcej, abyśmy mogli kupić coś lepszego.
Cześć Marinette, jak się masz?
O, Adrien, e, ty mnie przestra- prze, przemieniłeś, prze, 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 przestraszyłeś. <laughs>
Oj, przepraszam, nie chciałem cię przestraszyć. Jest właściwie coś, o czym chciałem porozmawiać.
O, że, że ze mną?
Wiem, że to szalone, ale mój tata zdecydował się zrobić mi przyjęcie a, u mnie w domu z okazji urodzin. I oczywiście jesteś zaproszona.
Zaproszona? Ja? Że ja Marinette? Że ja?
O, oczywiście. Chcę, żeby wszyscy moi przyjaciele tam byli. Powiedziałem już Nino i powiedziałem też Aili. <laughs> Będzie niesamowicie.
O, Ayla wie. A, nieważne, w każdym razie to tak miło ze strony twojego taty. Musisz być bardzo szczęśliwy.
Um, właściwie to był pomysł Natalii, wiesz, asystentki mojego taty. Ja trochę tak podsłyszałam, jak mówiła do taty, że musi poprawić więź ze mną.
Aha, rozumiem. Nie mogę sobie wyobrazić, jak niesamowite twoje przyjęcie będzie w twojej posiadłości. <laughs>
Właściwie to będzie pierwszy raz, kiedy będziemy mieć tam przyjęcie urodzinowe. Mam nadzieję, że nikt nie zostanie zakumizowany.
Witajcie w mojej okolicy. Będziemy mogli sobie tutaj um, chodzić i poznawać sekrety. Okej. Ojej, mamy czas teraz do szkoły, ale gdzie jest w ogóle moja szkoła? Jejku. <laughs> Żebym się tylko nie spóźniła. Tam jest mistrz Fu, nie potrzebuję na razie do niego rozmawiać. A, a moja szkoła jest już tutaj, <laughs> okej. A co jest tutaj? Przepraszam, jeszcze chwileczkę. To nieważne. Jeszcze nie ma lekcji. Okej, nic tu nie ma. <laughs> Musiałam tylko sprawdzić. Słyszę swoje buty, jak tupią. <laughs> To chyba normalne. Tak, tak, pamiętam, żeby zobaczyć mistrza Fu, jak chcemy poprawić nasze moce. O, a tutaj jest ten. A co to za plakat w ogóle? Na plakacie Adriena mamy plakat pana Gołębia? Come on. Jeszcze przypomina mi, że um, nie zrobiliśmy tego dobrze. Aha, już wiem, co to było. To było powrotem do starej misji. <laughs> O matko, jak ja mam wrócić teraz?
In the daytime, I'm Marinette, just a normal girl with a normal life.
O-oh. <laughs> Więc jak coś, to nie naciskajcie na to, jak nie chcecie wracać do starej misji.
But there's something about me that's only possible
<laughs> I mam teraz szkołę, a już to zrobiliśmy, więc nie trzeba. Mam nadzieję, że nie było żadnego zadania do szkoły, bo nie pamiętam, co się działo wczoraj. <laughs> W sensie w szkole. Ojejku, jak ja mam teraz wrócić do domu? Abandon, tak. Okej, pozostawiamy tę misję, bo to nie jest to, co chcieliśmy robić. Przestań, Ayla, to nie jest żaden problem. Okej, więc wróci... No, przepraszam. A więc wróciliśmy i teraz nie widzę tego pomnika. A, jest tutaj. <laughs> Gapa ze mnie. Okej, idziemy do szkoły. O! A co ty robisz, Chloe? Co ja mam nacisnąć? Naciskałam A.
Żałosne. Nie mam na ciebie czasu, Dupain-Cheng. Czekam na Adrien. A. Ja też nie mam na ciebie czasu, Chloe. Hm. Za chwilę lekcję. A czemu ja biegłam tam i z powrotem? Czy ja mogę wejść do szkoły? Mówiłam, że nie mam dla ciebie czasu. Ach. Bla, bla. A dlaczego ja wracam? Och. Sorki, Chloe, po prostu... Po prostu... Wydaje mi się, że teraz przyjechał. Czy to było? Tak, teraz już wiem. Te kolumny pozwalają nam um, przenosić się do poprzednich poziomów. A czy on już przyjechał, czy co my teraz robimy? Znam, że mam iść do szkoły. Ach, wiem, co trzeba zrobić. Sorki, <laughs> jestem trochę głupia. Mamy coś teraz być, mamy teraz przełączyć i porozmawiać z Chloe. Okej. No niestety, ja tu gdzieś jestem. Hej, Chloe. O, co to jest? <laughs> Często ludzie mnie fotografują, ale zazwyczaj to są fani. Żałosne, totalnie żałosne. Nie rozumiesz, Adrianuśku? To jest do mojego projektu, który muszę dostarczyć. Zadanie to było, żeby ująć moment. To dlaczego chodzisz wszędzie i um, robisz zdjęcia każdemu? Tak. <laughs> Właściwie mam dużo zabawy z tym. <laughs> W sumie to jest różnica niż twoje normalne selfie. W sumie też miło jest widzieć, że otwierasz się um, do innych ludzi. To pasuje ci. Okej. Chyba możemy teraz zmienić się na Marinette. Czyli na mnie. <laughs> Nino! Co robisz, Nino?
Hej, Marinette, jesteś gotowa do szkoły? Myślę, że Ayla już tam poszła. Czeka na ciebie. O, okej, już pójdę do szkoły też. Tylko jeszcze chciałam sprawdzić to szybko do domu.
Home sweet home.
<laughs> Żeby coś zabrać. I w moim do- domu jest dużo pamiątek z naszych przygód. Jakich przygód, Marinette? A przygód, które mieliśmy wycieczek szkolnych i tego typu rzeczy. <laughs> Cześć, tato! Marinette. Czy mogę coś dla ciebie zrobić? A, a chciałabym zobaczyć... A chciałabym zobaczyć mój pamiętnik. Oczywiście. Możesz wejść. A, dzięki, tato, że mogę wejść do mojego domu. Dobra, to jest mój pamiętnik, w którym jeszcze nic nie ma. Czy co? A jaka była pierwsza strona? O, nic nie ma. No więc sprawdźmy sobie na górze. Nie mamy żadnej muzyki. Yy, przyjaciółmi tutaj też za bardzo nie ma nic. Ale mamy naklejkę. Patrzcie, jaki słodki gołąb. <laughs> Gołębie mogą być kochane, jeśli tylko nie są zakumizowane. A jak wszystko. O! I mamy też e, mistrza Fu naklejkę. Lubię naklejki. E, I tutaj mamy momenty. Jeszcze nie zdobiłam. Ale miałam dużo zajęć. A czemu ja tak się wolno obracam? <laughs> Już wszystko dobrze. Panie policjancie! Co się stało? Eee... Ej, ja idę do szkoły. Dobrze, pamiętaj, żeby użyć przejścia dla pieszych, Marinette. A tak, oczywiście. <laughs> To chyba szkoła jest w tę stronę, czyż nie? College. <laughs> Okej, college jest tam. A czy to... Och, matko, mieszają mi się strony, przepraszam. <laughs> Marinette, przecież to nie jest pierwszy raz, jak idziesz do szkoły. No tak, <laughs> ale czasem się coś pomiesza. Teraz jestem...
Ah, the Place des Vosges. Isn't this the loveliest place on earth?
Ten park jest bardzo piękny. Tylko że to nie jest szkoła, a ja powinnam iść do szkoły. Okej, tam jest burmistrz, bo zaraz mnie przyłapie, a ja muszę być na lekcjach. A gdzie jest moja szkoła? <laughs> Pogubiłam się ostatnio po tych wakacjach. A czy ja mogę przebiec? Nie mogę przebiec byle gdzie. Okej. Okay. <laughs> Nie, żebym próbowała robić coś, co się nie powinno robić. A co to jest tu? To jest też pan gołąb? Uuu, okej. Ja nie chcę na razie robić misji jako pan straszydło. A czy <laughs> ja pewnie... E, co ja powiedziałam? Nie powiedziałam tego. <laughs> Nie ma to sensu dla mnie. Dobra, idziemy tędy.
Oh, Le Grand Paris, the hotel owned by Chloe's dad. It's nice, I guess.
Okej, tu jest... Tu jest <laughs> Chloe Hotel. Taty Chloe Hotel. Tam nie idziemy. Jejku, jaka jestem głupia. A może tu? Nie, no tam jest metro przecież. Hop, hop, hop. Marinette, zgubiłaś się? Ach, no... Ech, bo w sumie szkoła zawsze była tutaj. Nie wiem, dlaczego poszłam gdzie indziej. Zapomniało mi się troszkę. Troszkę mi się pomieszało. O, o, tam jest Luka. Hej! Wiesz, że jest dzisiaj dwanaście przecinek dwa procent szansy, że będziemy mieć dzisiaj test? Więc powinno być dobrze w szkole. <laughs> Też tak myślę. Nie powinniśmy mieć testu, szczególnie, że ja byłam na wakacjach wcześniej. Fajnie było? E, no tak, zapomniałam później wszystko. <laughs> Ale tak... E... Hej, Luka. Zawsze cię miło widzieć, Marinette. Myślę, że Ayla ciebie szukała. A, tak, tak. O nie, z nią nie rozmawiam. No dobra. Czemu? Och, sama przyszła do mnie rozmawiać. Adrien <laughs> organizuje przyjęcie z okazji swych urodzin. <laughs> Zgaduję, że nie jesteś zaproszona. Taka szkoda. Właściwie jestem. Właściwie to ja jestem zaproszona. O, zaprosił całą klasę. Tak zgaduję. W sumie to Adrien. On nigdy nie chce kogoś zostawić w tyle. W każdym razie mam perfekcyjny pomysł na prezent dla niego. I on będzie wysłany z Włoch specjalnie dla niego. <laughs> Jestem pewna, że mu się spodoba. Och, Lila jest zawsze taka denerwująca. Na pewno Adrienowi spodoba się prezent od niej z Włoch. A później, później <laughs> będzie tylko z nią rozmawiać. A później razem polecą do Italii i będą tam na zawsze mieszkać. Marinette, nie przejmuj się Lilą. Po prostu pomyśl o prezencie. Masz rację. Ale co ja mu dam? No ja nie mam pieniędzy na takie niesamowite rzeczy jak Lila. <laughs> Hmm. Przecież wiesz, że Adrianowi nie zależy na jak najbardziej niesamowitych i drogich rzeczach, Marinette. On ma to wszystko. Hmm, w sumie masz rację, Tiki. Jeśli chcę dostać... Eh, jeśli chcę mu dać najlepszy prezent, musi to być coś, co on lubi, coś, na czym mu zależy. Muszę znaleźć Ailę, ona zawsze ma dobre pomysły. I podpowiada mi. <laughs> Bo w sumie nie powinnam dreptać po trawie, <laughs> jeśli mamy chodnik. Tutaj jest cień lampy. Ayla! Dobrze. Cześć, Ayla! Wreszcie, Marinette, czekałam na ciebie. Ayla, Ayla! <laughs> Nie wiem, co zrobić. Potrzebuję prezent dla Adriena na urodziny. Dlaczego mi nie powiedziałaś, że będzie mieć przyjęcie? Co ja w ogóle ubiorę i co przyniesie dla niego Ayla? Jakiś prezent z nie wiadomo jakiej Włoch. Co ja mam zrobić? Dlaczego nie mogę przestać rozmawiać? Wyluzuj, nie możesz trzeźwo myśleć. Ale to tylko przyjęcie urodzinowe. To nie tylko przyjęcie urodzie. No, to nie tylko przyjęcie urodzinowe. To przyjęcie urodzinowe. To jest w końcu moja szansa, żeby znaleźć najlepszy prezent dla Adriena. <laughs> Masz na myśli, żeby nie zrujnować wszystkiego tak jak ostatnio? A, tak? W każdym razie musisz dać mu coś, co, o czym na pewno nie zapomni. Jaki masz plan? A, potrzebuję pomocy przyjaciół. I przede wszystkim ciebie, Ayla. O, Marinette, wiesz, że zrobię dla ciebie wszystko. Ale przede wszystkim dobrze się baw. Dziękuję, Ayla. To bardzo miło, że zawsze mogę na ciebie polegać. Chwilę potem. Nareszcie skończyły się lekcje. Nino powiedział wcześniej, że idzie na koncert Jaggeda Stone'a. Ha, ja na pewno nie chcę tego, o, wierzcie, co jak to się mówi, nie chcę tego ominąć. <laughs> Ach, to tak brzmi niesamowicie. Możesz zapytać go w sumie i też możesz pójść. Racja, Tiki. A pójdę do Nino i porozmawiam z nim. I znowu Lila. Och. Chloe? Przyjaciółka Adriena? Kto by pomyślał? O, też mnie zdziwiło, że została zaproszona. Tak jak samo jak ty. <laughs> Moja szkoła. O, a tutaj jest taka ślepa ściana, że się nie da pójść dalej. <laughs> I znowu muszę przyjść koło Aili. Eee, mi się mieszają imiona moich przyjaciół. To już jest niedobre. Koło Lily. <laughs> Przynajmniej nic nie powiedziała tym razem. Okej, muszę iść na dół. Hop, hop. Nie powinno się tak szybko biegać po trzy schody, ale... A, i mi się nie przewrócę, przecież jestem bardzo ogarnięta.
Ah, Françoise Dupont High School. It's where the cool kids go. <laughs>
No właśnie.
I have no idea who this Françoise Dupont is, by the way, but I guess she must have done great things.
Hmm, a nie pamiętam dokładnie, kim ty byłeś. Do zobaczenia jutro, Marinette. A tak, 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 do zobaczenia jutro w szkole. Mm. Chyba muszę wyjść na zewnątrz, ale mnie tylko ciekawiło jeszcze, jak wygląda szkoła. Dobra, chyba nie ma sensu tu biegać. <laughs> Idę poszukać Nino i muszę lecieć na koncert. Ile się rzeczy dzieje. Okej. Ten odcinek się trochę długi robi. Nie wiem, kiedy go przerwać. E, dobra, gdzie jest Nino? O, moja pani ulubiona. <laughs> Do zobaczenia jutro, Marinette. Tak, tak, do zobaczenia. A tu jest Natalie. Może porozmawiam z nią? E. Przepraszam, ja nie mam teraz czasu. Ach, jednak nie porozmawiam z nią. A co jest tam? Dobra, powinnam iść tam, gdzie powinnam iść, a nie interesować się wszystkim naokoło. Kagami rozmawia z Ailą? <laughs> Sorki. Nino, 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 szukałam cię. Hejka, Nino. Fiu, kto by pomyślał, nie, ten niespodziewany test, który nam zrobili dzisiaj. O, co to? Chloe robi zdjęcia? Z innym ludziom, a nie sobie? Żałosne, totalnie żałosne. Wyluzuj. No weź, nie możesz znieść jednego małego błysku flaszy. Powinieneś zobaczyć swoją buzię, Nino. Bez sensu, totalnie żałosne. Co robisz, Chloe? Pracuję nad moim projektem. Nic dla ludzi. Nie powiem nic ludziom takim jak ty. <laughs> Co masz na myśli? Hej, przestańcie wszyscy. <laughs> Dobra. Myślałam, że może wszyscy pójdziemy i będziemy razem się bawić? Dzięki, myślę, że tym razem sobie odpuszczę. Nie chcę być z takimi luzerami jak wy. Nie byłaś i tak zaproszona. A co wy na to, żeby pójść do, na koncert Jugheada? To byłoby niesamowite, takie perfekcyjne. Tak, chodźmy. Hejka. Jesteś gotowa? A co się stanie, jakbym powiedziała, że nie? <laughs> Tak, pewnie jestem gotowa. <laughs> Super. Chodźmy już, żebyśmy nie spóźnili się.
Marinette, wszyscy już wyszli na koncert. Nie ma sprawy, możemy pójść do metra i, i dołączymy do nich. Tak, albo możemy po prostu iść. A, to też jest opcja, ale chyba będzie wolniej. Chociaż nie, bo jak ja będę szła, to jeszcze się zgubię. A pamiętam teraz, gdzie było metro. Chyba. Och, tutaj, nie pamiętałam. Pójdźmy do metra. Czy mogę? A... <laughs> Hej, co to było? Żałosne, totalnie żałosne. Ach, po prostu ją ignoruj. Chodźmy do środka, bo koncert się zaczyna.
<clears throat> Przepraszam, pan Penny, ale wydaje mi się, że musisz um, odwołać ten koncert.
Że co? Co ty powiedziałeś?
<clears throat> Czy ty masz jakiś bębenek zepsuty? Powiedziałem, zeps... Powiedziałem, odwołaj ten koncert.
Odwołać koncert? Z jakiej to władzy? Twojej?
Właściwie to będzie z mojej.
O! Pan prezydent? To, to musi być jakieś nieporozumienie. Przecież ten koncert był zaplanowany od tygodni.
Takie głośne dźwięki to nie jest nic, co... Pff. Takie głośne dźwięki to nie jest nic, co lekceważymy. Dużo już naszych obywateli zadzwoniło na policję i narzekało. Nie chcemy przecież, aby nasi obywatele, którzy głosują, mieli problem z takim niuansem, z głośnością.
Nie, ale, ale nie może to być. Nie wytrzymam. Tyle pracy. Na nic. Och.
<laughs> Siła muzyki. Na pewno żaden z tych policjantów ani prezydent nie wiedzą, co to znaczy muzyka. Więc od teraz nic cię nie powstrzyma, aby wszędzie rozprzestrzeniać słodki dźwięk zemsty. Ale w, jako w zamian proszę przynieść mi Mirakula Biedronki i Czarnego Kota.
Zacznij grać, władco ciem.